Czy okno zamknę. Witajcie w najnowszym odcinku Niedzielnika Sportowego. Na początek y, powiem tyle, że nie działo się w tym tygodniu zupełnie nic. Skończyło się okienko transferowe i to będzie pierwszy news. Y, skończyło się okienko transferowe. Tu będzie filmik do tego, co mówiłem o transferach, ale takim ostatnim transferem tego okienka było przejście Miralema Pjanicia z Barcelony do Besiktasu. Kibice Barcelony raczej się cieszą, kibice Besiktasu też, powiedzmy. Czy to transfer jest dobry, czy zły, to nie wiem, ale na pewno jest takim dużym krokiem wstecz dla, dla Pjanicia. To jest chyba Bośniak. Albo Serb. Damian, kim jest Pjanić? To jest na pewno duży krok wstecz dla, dla Bośniaka, ale też takim krokiem wstecz, który wydawał się krokiem do przodu, był krok do Barcelony, więc no czego się tu po nim spodziewać. Pjanić, odchodząc do Besiktasu, przyznał, że odszedłby wszędzie, gdzie by mógł grać, bo według niego Koeman jest wariatem i nigdy z nim nie porozmawiał na ten temat, więc drogi rozeszły się chyba samoczynnie i, i kibice w Barcelonie nie będą po tym, po nim płakać, a Pjanić przynajmniej sobie pogra. W początku tygodnia też dostaliśmy informację o zmianach w powołaniach na mecz reprezentacji Polski, między innymi przez to, że Mateusz Klich złapał koronawirusa i, i nie mógł wystąpić w spotkaniu. Dużo było takich przypadków, bo wypadł i Kownacki, i Szymański, Piątek ma kontuzję, Kozłowski, no, no posypała się nam kadra, nie było środka. Mimo wszystko ten mecz z Albanią udało się wygrać cztery jeden. W jakim stylu to może przemilczymy. Mecz został wygrany, dzisiaj gramy z San Marino. Też się pewnie wygramy. Może się aż tak nie będziemy męczyć jak ostatnio, ale mecz z Anglią nie napawa zbyt dużym optymizmem. A co do samej Anglii, to Anglia będzie też osłabiona w meczu z nami, ponieważ na początku tygodnia również Jadon Sancho doznał kontuzji, która wykluczyła go ze starcia z Węgrami, a sztab medyczny reprezentacji Anglii zadecydował, że lepiej będzie, jak odpuści te mecze, wróci do, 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 do indywidualnych treningów i będzie dostępny dla Manchester United w pierwszym meczu po przerwie reprezentacyjnej, bodajże z Crystal Palace. Anglicy wygrali z Węgrami cztery zero. Ile wygrają z Polską?
Podobną sumą punktów, goli, bram. Może nie wygrają. W czasie z jednej z konferencji przed meczem Polski z Albanią bodajże redaktor Szczepłek zadał pytanie Robertowi Lewandowskiemu o to, jak zachowałby się, gdyby miał założyć tęczową opaskę kapitańską. Lewandowski przyznał, że nie miałby z tym problemu i należy wspierać wszystkich, bo wszyscy są ludźmi i potrzebują wsparcia. Zauważył również, że w przypadku czy to Manuela Neuera, czy Harry'ego Kane'a, gdy zakładali tę opaskę, dużo ludzi miało jakieś ale. Jednak on nie boi się konfrontacji z, z osobami mającymi inne przekonania co do tęczowych kolorów. I wydaje mi się, że to słuszne, bo no, co komu robi za różnicę, jaki ma kolor opaski i kogo boli kilka kolorów tęczowych na opasce. Nie potrafię tego pojąć i jakby zrozumieć. Jednak trafiają się takie osoby i wydaje mi się, że Lewandowski dobrze zrobił mimo wszystko, chociaż samo pytanie było idiotyczne, <laughs> nie powinno się znaleźć na, na konferencji przed meczem z Albanią. Ostatnim newsem jest wypowiedź Arsena Wengera, który dąży do tego, do zrewolucjonizowania meczów międzypaństwowych, międzynarodowych. Wenger chciałby wprowadzić Mistrzostwa Świata co dwa lata i tak samo Euro również co dwa lata. Ograniczyłoby to liczbę wyjazdów piłkarzy z klubów na zgrupowania do dwóch okienek międzynarodowych, dwóch okienek kadrowych w roku. Wyglądałoby mniej więcej to tak, że byłby coroczny podział na grupy eliminacyjne, a po turnieju na zakończenie, po sezonie, na zakończenie sezonu yy, turniej raz kontynentalny, raz światowy. Miałoby to urozmaicić yy, piłkę nożną, a także zmniejszyć zamieszanie, które występuje, kiedy piłkarze wyjeżdżają na kadry, wracają, są te przerwy. No, polskie kluby wykorzystują te przerwy na zmianę szkoleniowców, jednak nie wszyscy tak działają i, i, i te przerwy troszeczkę mieszają w kalendarzu, a tak to udałoby się nad tym zapanować. Wydaje mi się, że ten pomysł nie jest do końca trafiony, no bo ma swoje plusy, mniej meczów kadry, więcej meczów o stawkę, ale też yy, przejadłoby się to widzom, bo, bo mając Euro czy Mundial co dwa lata, zatęsknimy za tym i zacznie nam tego brakować, a mając takie coś co roku, traktowalibyśmy to mniej więcej jak Ligę Mistrzów i straciłoby to też na, na prestiżu, może na jakimś, nie wiem, może ten sukces nie byłby aż tak ważny, bo łatwiej by to było wygrać, łatwiej się zakwalifikować być może, a, a tak to jednak troszeczkę tego, tego prestiżu tych mistrzostw i, i zostanie, o ile Wenger tego nie wprowadzi, bo jakąś tam moc sprawczą w UEFA czy w FIFA ma. No i cóż, ode mnie to tyle w tym tygodniu. Pamiętajcie o subach, łapkach, komentarzach i, i o czym? Żeby obiad zjeść, bo jedzenie jest ważne. Na razie.